Dzień dobry Państwu, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Michał Kozłowski, jestem historykiem sztuki z Muzeum Archeologiczno-Historycznego w Elblągu i chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć, w zasadzie po raz drugi, bo, bo za pierwszym razem mieliśmy pewne problemy techniczne z dźwiękiem, więc teraz drugie podejście. Chciałbym opowiedzieć Państwu o roli, jaką odgrywała sztuka w państwie zakonu krzyżackiego i jaką funkcję również polityczną mogła ona odgrywać. Tutaj od razu zaznaczę, że z, z konieczności ten, ta, ta moja opowieść będzie wykraczała nieco ponad tematykę wyłącznie zamku elbląskiego, ponieważ po prostu ten, ten materiał zabytkowy z, z Elbląga jest na tyle ubogi, że jakby no nie oddaje pełnego obrazu elbląskiego po prostu założenia zamkowego jako, jako całości. Natomiast ranga elbląskiego zamku była na tyle duża, że ona musiała mieć swoje odbicie zarówno w wystroju rzeźbiarskim, jak i architektonicznym. Dlatego ja postanowię, postanowiłem i postaram się dokonywać dzisiaj pewnych rekonstrukcji na podstawie innych założeń krzyżackich, jak i oczywiście posiłkując się tymi nielicznymi, ale jednak istniejącymi obiektami z Elbląga, tak aby, mam nadzieję, powstało pewne pole do wyciągania w miarę wiarygodnych wniosków, jak ta sztuka była zaprzęgana również w Elblągu do propagowania pożądanych przez zakon idei. A wydaje się, że władze zakonu doskonale zdawały sobie sprawę, że, że, forma, że forma może być nie tylko piękna, ale i użyteczna i że ten język sztuki doskonale nadaje się do propagowania idei politycznych. No, nie pierwsi i nie ostatni zresztą oni odkryli tę prawdę. Zanim przejdę do opowiadania o, o konkretnych realizacjach, o konkretnych obiektach, chciałbym chwilkę jeszcze poświęcić na temat zarysowania pewnego tła historycznego i powiedzieć o tym, jakie w ogóle cele na gruncie propagandy zakonowi przyświecały. Ja może nie będę już roztrząsał całej tej historii, jak to się stało, że zakon krzyżacki znalazł się na tych ziemiach, z grubsza nazywając Dolnej Wisły, bo jest to temat szeroki, trochę obok tego, o czym chciałbym mówić. Dość powiedzieć w tym miejscu, że takie czynniki były główne dwa, czyli z jednej strony ruch krucjatowy, a więc ta religijnie dyktowana chęć nawracania i walki z niewiernymi, i z drugiej strony takie zdecydowanie bardziej przyziemne czynniki, jak, jak lokalne interesy polityczne, militarne, walka o wpływy po prostu w tej części Europy. I to jest o tyle ważne, że tak naprawdę pomiędzy tymi dwoma biegunami, czyli z jednej strony religią, a z drugiej strony polityką, cała ta moja dzisiejsza, cały ten mój dzisiejszy wywód będzie, będzie się toczył.
Krucjaty, o których wspominałem, czyli ten, ten ruch, który między końcówką jedenastego stulecia a wiekiem trzynastym no, rozpalał wyobraźnię Europejczyków i też wiódł całe rzesze rycerstwa do Ziemi Świętej, by ją odbić, był kolebką nie tylko samego zakonu krzyżackiego, bo on przecież w takich warunkach właśnie w Ziemi Świętej powstał, ale był też kolebką zupełnie nowej koncepcji rycerstwa. Koncepcji, która no, musiała jednak usprawiedliwić ten, ten, te, te, te pewne akty agresji. No, krucjaty nie mogły być uważane wyłącznie za akt obronny, bo był to jednak pewien ruch yy, ofensywny. Dlatego teologowie dwoili się i troili, żeby uargumentować te, te, ten, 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 ten ruch krucjatowy. I jednym z takich, no, można powiedzieć, ideologów tego, tego ruchu głównych był, był, był święty, słynny święty Bernard z Clairvaux, który tak właśnie pisał o, o tej nowej koncepcji rycerstwa. Tu pozwolę sobie zacytować. Pojawiło się nowe rycerstwo, nowe i niewypróbowane jeszcze na tym padole, na którym wiedzie bój podwójny, już to z przeciwnikiem z krwi i kości, już to z, z duchem zła. I dalej, zaprawdę rycerzem bez lęku i skazy jest ten, kto chroni duszę zbroją wiary, podobnie jak pancerzem osłania ciało. Podwójnie uzbrojony nie lęka się ani demonów, ani też złych ludzi. Powstała więc w tym, w tym, w tym momencie taka nowa koncepcja rycerzy, którzy walcząc zbrojnie, fizycznie z drugim człowiekiem, walczą jednocześnie, czy toczą bój duchowy w tym samym czasie, albowiem ten ich przeciwnik uosabiał siły ciemności, królestwo zła, królestwo szatana, więc taki rycerz toczył taki bój podwójny. I tacy rycerze nazywani byli Militia Christia, więc żołnierze Chrystusa. I tak naprawdę wokół tego hasła tak naprawdę koncentruje się cała ta oś narracyjna propagandy władzy zakonu krzyżackiego, która usprawiedliwiała zarówno te ich późniejsze walki z Prusami, te ich próby ich, ich, ich nawracania, jak i w ogóle legitymizowała tak naprawdę istnienie państwa zakonnego jako narzędzia do wprowadzania tego Bożego Ładu na podbitych terenach. Ten zakon krzyżacki miał się jawić jako takie zbrojne ramię Kościoła, które na, na tych północnych rubieżach Europy walczy z królestwem szatana. I taki generalnie miał być taki główny obrazek, który miał działać na korzyść zakonu i, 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 i Kościoła również. Oczywiście w wielkim telegraficznym skrócie to, to ta cała teoria była bardzo bogata, bardzo bogato argumentowana teologicznie, jak i potwierdzana różnymi aktami politycznymi, świeckimi, tak aby ta legitymizacja była jak, naj, jak najpełniejsza. Chcąc jednak przejść na, nie ukrywam, bliższe mi pole sztuki, chciałbym teraz przyjrzeć się takiemu niezwykłemu zupełnie obiektowi. Jest to rękopis Henryka Hesslera. Jest to generalnie komentarz do, do Apokalipsy, powstały w początkach najprawdopodobniej czternastego wieku, w tym właśnie tutaj pruskim środowisku zakonnym. I jest to taki niezwykły obiekt, który właśnie pokazuje ten splot tych dwóch, tych, tych dwóch tematów w narracji zakonu, czyli z jednej strony religii, a z drugiej strony próby, próby realizacji jakichś swoich doraźnych interesów politycznych. Jest to też szczególnie istotny obiekt dlatego, że wydaje się, że on był dość szeroko rozpowszechniony, bowiem odnotowano go w księgozbiorach konwentów w Malborku, Królewcu, Gdańsku, Ostródzie, Człuchowie oraz w Elblągu właśnie, więc również w Elblągu goście czy, czy, czy rycerze mogli się z, z tym, z tym, z tym obiektem zapoznać. Dlatego można sądzić, że, że, że miał on dość istotny wpływ na formowanie się tej pewnej ideologii zakonu krzyżackiego. Z naszej perspektywy nawet ważniejsza niż treść, bo, bo ona jest dość, dość, dość typowa, ważniejsza jest ta warstwa ilustratorska, bowiem właśnie autor ilustracji w taki dużo bardziej dosłowny sposób przekazywał to, o czym, o czym dzisiaj będę chciał mówić. Przyjrzyjmy się zatem właśnie tej warstwie ilustracyjnej. Autor tych ilustracji, obrazując te poszczególne wątki Apokalipsy, bardzo akcentuje te związane z, z walką, walką zbrojną tych sił ciemności i, i, i sił Królestwa Bożego. Zaczyna się oczywiście od kolejnych plag i ataków ze strony sił szatana. Tutaj widzimy takich jeźdźców, którzy dręczą i, i nękają ludzkość, tratują ludzi, okładają ich, ich pałkami, naj, najpewniej zabijając. Tu z kolei widzimy walkę Michała Archanioła z szatanem, który tutaj ucieka w paszczę otchłani. Na, na kolejnym, na kolejnej zaś ilustracji widzimy już właśnie szatana, który przybrał postać ludzką, koronowaną i antychrystem się stał, z którym właśnie później siły Królestwa Bożego będą musiały walczyć. Natomiast tutaj mamy taki szczególnie ważny, ikoniczny obrazek. Otóż no, walka nie była toczona wyłącznie przez siły ciemności i siły, siły boskie, ale również ludzie na czele z dobrym cesarzem stanęli po stronie dobra. Tutaj, tutaj widzimy tutaj ten czarny krzyż na białym tle nie nie pozostawia tutaj wątpliwości, cóż to jest za, za, za armia. Armia ta toczy bój z biblijnym tyranem Magogiem i z ludem Goga, bój oczywiście zwycięski. No i tam ta ilustracja, ilustracja tak naprawdę mówi, mówi więcej niż tysiąc słów. Ona ma nie pozostawiać wątpliwości, że oto zakon krzyżacki z, z tym swoim królem, kapłanem w postaci wielkiego mistrza jest częścią armii Boga i jako taki ma pełne prawo walczyć właśnie w jej imieniu, ma prawo poszerzać i rozszerzać te granice Królestwa Bożego, no i tym samym oczywiście rozszerzać granice również państwa zakonnego, co na pewno było szczególnie istotne z punktu widzenia fundatorów tego typu ilustracji. Całość oczywiście wieńczy zwycięstwo sił, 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 sił boskich. Tutaj widzimy sprytnie Archanioł Michał zabija Antychrysta, przeszywając go mieczem, a całość zamyka takie oto ukazanie murów niebieskiej Jerozolimy, niebieskiej Jerozolimy, czyli tej, tej, tej Jerozolimy przebóstwionej, cudownego miasta, które generalnie jest synonimiczne, powiedzmy, z niebem, czy, czy po prostu wspólnotą ludzi zbawionych. No i tutaj absolutnie nie ma przypadków w tym, że te, że ta, że te mury niebieskiej Jerozolimy no, przypominają architekturę krzyżacką. Nie jest to absolutnie przypadek. To miało sugerować właśnie, że te, że te warownie krzyżackie są pewnym ziemskim odpowiednikiem czy zapowiedzią przyjścia Królestwa Bożego. To jest bardzo ważna generalnie funkcja tych, tych, tych symboliczna tych warowni krzyżackich, o której ja jeszcze będę mówił nieco później. Te iluminacje tego rękopisu Henryka Hesslera są takim najstarszym przykładem malarskiej prezentacji ideologii zakonu krzyżackiego, natomiast no jest to jednak pewna jest to agitacja wyrafinowana, przeznaczona do dość określonego grona odbiorców, wąskiego grona odbiorców. No naturalnym wydaje się podejrzenie, że zakon tym bardziej starał się przekazywać swoją, swoją propagandę poprzez dużo bardziej oczywiste i dostępne dla szerszego grona środki przekazu. I tu oczywiście z pomocą przychodziła architektura i rzeźba. Te krzyżackie założenia zamkowe, których generalna forma wykształciła się dość wcześniej. Tutaj, co szczególnie istotne, badacze właśnie wskazują na elbląską warownię jako, to, jako tę pierwszą w typie klasycznego zamku konwentualnego z podzamczami i to właśnie z Elbląga ta, ten model był potem multiplikowany, powielany w innych lokalizacjach, więc tutaj jako Elbląg mamy tutaj szczególne, najprawdopodobniej mamy szczególne miejsce. Ale wracając, te założenia zamkowe już same w sobie są pewną manifestacją, manifestacją polityczną. One oczywiście pełniły swoje wszystkie utylitarne funkcje. Natomiast ta forma miała jasno wskazywać status i aspiracje ich fundatorów. Te, te, te warownie sytuowane były najczęściej samotnie na tle tego naszego szerokiego, płaskiego kraj, krajobrazu. One górowały nad, nad, nad okolicą, te rdzawe, gładkie lica ścian były widoczne na pewno z, z wielkiej odległości. Ten rozmach, szlachetne proporcje, też kunszt rzemieślniczy, to wszystko miało dawać bardzo jasny sygnał. Oto władcy tych ziem. Oto władcy tych ziem przybyli z nadania, z nadania boskiego. No, taki również można podejrzewać miał być, czy był zamek elbląski, który nazywany był w źródłach drugim najpiękniejszym po, po malborskim. No oczywiście tutaj jesteśmy skazani na naszą wyobraźnię, no ale właśnie no, popuszczając trochę wodzy tej wyobraźni, nawet przykładając odpowiednio pomniejszoną tą skalę warowni malborskiej, no możemy sobie wyobrazić, jak, jak dumnie, jak godnie prezentował się się ten, się ta Elblą, prezentowała się ta elbląska warownia z perspektywy tego rozlewiska dzisiejszej rzeki Elbląg na tle wzniesień Wysoczyzny Elbląskiej, jakie ono wrażenie musiała robić na, na, na odwiedzających Elbląg gościach i, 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 i rycerzach. Na pewno było to wrażenie duże. Głównym jednak tematem mojej prelekcji miała być rzeźba, no, o której do tej pory niewiele mówiłem, dlatego może przejdźmy teraz do niej. Zanim przejdziemy do, do, do tych obiektów z Elbląga, to, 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 to chwilę jeszcze na temat obiektów z innych lokalizacji, które mogą nam, nam pewne rzeczy też uzmysłowić. I tutaj mamy niezwykły, niezwykły tympanon portalu wejściowego do zamku w Bierzgłowie. Przedstawienie dość tajemnicze, tak naprawdę wśród badaczy nie ma konsensusu, co ono przedstawia. Takie główne koncepcje są, są dwie i tutaj Marian Kutzner, którego badania swoją drogą są takim jednym z głównych źródeł, przy, moich źródeł przy, przy tworzeniu tej, tej prezentacji. Marian Kutzner widzi w, tej, w tym tympanonie, w tej centralnej postaci widzi przedstawienie właśnie w typie Militia Christi, o którym wspominałem. Prawdopodobnie jest to przedstawienie rycerza zakonnego bądź wielkiego mistrza lub, lub nawet cesarza, a w tych postaciach flankujących widzi pokonanych Prusów, z jednej strony z, z lewej jakiegoś służącego, a z prawej strony takiego, taką postać składającą pokłon. Był, byłby to, to w, w, takiej, w, w, w takiej interpretacji byłby to dość jasny i klarowny, miałoby to jasne i klarowne przesłanie, oto zwycięski zakon krzyżacki podporządkowuje sobie Prusów. Za taką interpretacją przemawiają również badania Krzysztofa Rybki, który zinterpretował rynsztunek tych postaci właśnie flankujących jako rynsztunek właśnie pruski, więc to by się tutaj wszystko w jedną całość składało. Natomiast zupełnie inaczej interpretuje tę scenę pani Monika Dzienis, która w tej centralnej postaci widzi raczej wizerunek Chrystusa apokaliptycznego, który właśnie tak z, z mieczem na tle głowy był często przedstawiany. Natomiast w, te, w tym wypadku te postacie flankujące to byłyby właśnie takie symboliczne przedstawienia rycerzy zakonnych. Z jednej strony kroczącego na warcie, a z drugiej strony śpiącego z głową na mieczu, co też przedstawiałoby taką dwojaką czujność tych, tych rycerzy. I w tym wypadku zyskiwalibyśmy takie dodatkowe jeszcze znaczenie symboliczne, które wskazywałoby na to, że, że ta przestrzeń znajdująca się za tym portalem jest w jakiś sposób sakralizowana przez obecność tego Chrystusa w, w tym portalu, co jest szczególnie istotne, bo ten portal, jak, jak, jak tutaj chyba widać, no nie prowadzi jak to zwykle do kaplicy czy do kościoła, ale umiejscowiony jest w murze obronnym otaczającym cały zamek, co wskazywałoby na chęć sakralizacji całej tej przestrzeni zamku, na powiedzenie, że cała przestrzeń tego zamku jest przestrzenią uświęconą. A rozszerzając tę metaforę, moglibyśmy nawet podejrzewać, że zakon krzyżacki chciał dać do, do zrozumienia, że cała przestrzeń władztwa w ogóle zakonu krzyżackiego jest tą przestrzenią uświęconą, że cała, całe terytorium państwa zakonnego jest tym dominium Chrystusa. No, wyda, wydaje się, czy może się wydawać, że rzeczywiście na tym zakonowi zależało i taki właśnie był, był ich cel. Czy takie właśnie była wymowa tego portalu? No nie możemy być pewni, natomiast wydaje się to dość prawdopodobne. Kolejnym obiektem, który chciałbym pokazać, jest kapitel z Malborka. No jest to rzecz już, rzecz już dużo bardziej, bardziej dosłowna niż symboliczna, więc już tylko krótko mam tutaj scenę walk zakonu z Prusami. Tutaj widzimy w tej głównej scenie rycerz zakonny zadaje jak, jak zapewne śmiertelny cios temu leżącemu Prusowi. No była to być może taka, taka scena ku pokrzepieniu serc, właśnie przedstawiająca te, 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 te zwycięskie zmagania z Prusami. No, wydaje się prawdopodobnym, że i w elbląskim zamku mogły tego typu przedstawienia być, występować, ponieważ no, oczywiście z elbląskiego zamku również wiele razy ci, rycerze, ci rycerze zakonni wychodzili, aby, aby z Prusami walki toczyć. Oczywiście to tylko przypuszczenia, bo, bo, bo żaden taki obiekt nie został znaleziony, natomiast no, wydaje się, że przypuszczenia jakoś elementarnie przynajmniej prawdopodobne. Natomiast może już, żeby przejść z tej sfery zupełnych domysłów do, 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 do sfery bardziej udokumentowanej faktami, to przejdźmy do obiektów elbląskich. Tutaj widzimy fragmenty rzeźb, które interpretowane są przez badaczy jako fragmenty figur Panny Mądrej i Panny Głupiej z biblijnej przypowieści. No, mam nadzieję, że, że ta przypowieść jest powszechnie znana, więc nie będę jej tutaj opowiadał. No, jej morałem w każdym razie jest to, że należy być czujnym i gotowym na, na, na przyjście Pana, tak jak panny mądre, nie tak jak panny głupie, które, które do swoich lamp oliwnych zapomniały oliwy. No i teraz pytanie, dlaczego badacze interpretują te właśnie takie no, ułomki gliniane jako właśnie te panny? Z powody są dwa. Pierwszym powodem jest, jest, ten, jest, jest to naczynie trzymane, czy ten obiekt trzymany w, na tym obrazku po prawej przez pannę głupią, który jest właśnie interpretowany jako taka pusta lampa oliwna trzymana tak spodem do, do, do góry. Rzeczywiście w takiej formie to, to, to naczynie często było ukazywane. Natomiast wydaje się, że ważniejszym powodem jest to, że bardzo podobne przedstawienia mamy w słynnym portalu Złotej Bramy na zamku w Malborku. To są ikonograficznie rzeczywiście dość zbliżone rzeczy. No i teraz powstaje pytanie, czy na zamku w Elblągu również był tego typu portal o podobnej treści. No oczywiście tej pewności mieć nie możemy, ale no prawdopodobieństwo występuje, dlatego możemy się przyjrzeć również tej, tej wymowie tej, tego portalu Złotej Bramy z Malborka, w którym oprócz tych panien mądrych i panien głupich mamy również uosobienia eklezji, a więc kościoła oraz synagogi oraz całe mrowie także takich fantastycznych, hybrydalnych stworzeń, zwierząt, bestii, które te, te, te archiwolty tego portalu zaludniają. No i jak, jakie było przesłanie tego, tego, tego całego, tej, tej całej sceny? Otóż te, te, te fantastyczne zwierzęta są uosobieniem sił ciemności, sił ciemności, które w tym całym mrowiu oblegają mury kościoła, czyli tej eklezji, a dobrzy, dobrzy chrześcijanie powinni wzorem panien mądrych być, być gotowi, być przygotowani, być, roz, być roztropni i oczekiwać na przyjście Pana w murach właśnie kościoła. No taki był, taki był przekaz na, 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 na gruncie religii, natomiast on z pewnością był również odczytywany, odczytywany na gruncie bieżącej sytuacji. No i nie trudno tutaj wysnuć wniosek, że te, że te, te fantastyczne zwierzęta miały być nawiązaniem do tych całych hord Prusów niewiernych, którzy gdzieś tam poza murami zamku się przemieszczają. No i, no, no i w tym, w tym, w tym wypadku właśnie te panny mądre miały być takim wzorem, aby, aby być przygotowanym na, na, na powtórne przyjście Pana właśnie w murach, bezpiecznych murach tych, tych warowni krzyżackich.
Kolejnym obiektem, który chciałbym pokazać, jest ten oto fragment rzeźby, który interpretowany jest jako fragment skrzydła smoka. Jest to jest fragment niewielki, natomiast wydaje się, że rzeczywiście na tyle sugestywnie została ta, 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 ten fragment tego ciała smoczego tutaj zaprezentowany, że ta interpretacja wydaje się rzeczywiście poprawna. No dobra, mamy smoka, no ale w takim razie cóż to za scena z tym, z tym smokiem mogła być ukazana? Tutaj badacze, między innymi świętej pamięci pani Wiesława Renkiewicz-Domino, uważała, że może być na przykład fragment sceny walki świętego Jerzego ze smokiem. No, bardzo popularny, bardzo popularny motyw, byłby też to taki bardzo w myśl tej, tej, tej linii propagandowej zakonu. Mielibyśmy rycerza, który, który tutaj wal, świętego, który, który zbrojnie walczy ze złem, ze, ze smokiem. Natomiast no, no nie mamy żadnej analogii takiego przedstawienia świętego Jerzego w innych, w innych warowniach czy fundacjach zakonnych. Dlatego wydaje mi się, że bardziej prawdopodobnym byłoby tutaj interpretowanie, że jest to scena podobna, ale, ale scena walki świętego Michała Archanioła ze, ze smokiem, którą widzieliśmy już nawet dzisiaj w tym rękopisie Hesslera, a co więcej, wiemy nawet, że była ta scena używana również do, do ozdabiania wnętrz, bo mamy tutaj właśnie taką ilustrację, reprodukcję tego, jak wyglądały nieistniejące już oczywiście malowidła ścienne z zamku krzyżackiego w Lochstedt. I właśnie na tym zamku było takie malowidło ścienne ukazujące walkę świętego Michała Archanioła ze smokiem, dlatego wydaje się zupełnie prawdopodobne, że na zamku w Elblągu mogła być ta scena podobna, tylko że w formie rzeźbiarskiej właśnie. W zbiorach Muzeum Archeologiczno-Historycznego mamy również takie oto cegły z literami pokrytymi glazurą z elbląskiego zamku. No oczywiście nie wiemy, jakie napisy były z nich układane, bo są to takie tylko pojedyncze elementy z pojedynczymi literami, natomiast no oczywiście łatwo się, się domyślić, że dawało ono bardzo szerokie pole do, do, do kreślenia pożądanej narracji. Oczywiście tego typu narracja była dość hermetyczna w tamtym czasie, natomiast wydaje się, że, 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 że władze zakonne raczej nie rezygnowały i z tej formy przekazywania tej swojej ideologii, żeby, żeby, żeby bywalcy, goście Zamku Elbląskiego mogli się zapoznawać z tą, z tą, z tą ich właśnie linią narracyjną, choćby poprzez cytaty odpowiednie biblijne czy, czy, czy inne biblijne tropy. Tak zdecydowanie mogło być. No i przejdźmy teraz jeszcze do takich elementów dekoracyjnych, którymi zapewne elbląski zamek był bogato dekorowany. One oczywiście mogą się wydawać jako właśnie taką pustą dekoracją, natomiast sądzę, że, że, że one również miały swoje, swoje znaczenie poprzez to kunsztowne wykonanie, poprzez harmonię, tą, tą symetrię, elegancję. One na pewno wywierały duże wrażenie na, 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 na odbiorcach. A przypomnijmy, że ten zakon krzyżacki chciał uczynić ze swych warowni przestrzeń uświęconą, zapowiedź przyjścia boskich rządów, tej, tej niebieskiej Jerozolimy. Zatem wydaje się, że takie piękne elementy, piękna dekoracja były elementem wręcz nieodzownym, aby właśnie nawiązywać do tej boskiej harmonii, do tego boskiego ładu, który miał, miał nadejść, miały budzić podziw i uznanie też dla władców tych ziem, którzy pośród tych niebezpiecznych kniei pełnych pełnych Prusów stawiają tak wspaniałe budowle, tak, tak wspaniale dekorowane. One miały dawać do zrozumienia, że to są właśnie ci władcy z boskiego nadania, którzy mają pełne prawo, żeby na tych ziemiach władać, skoro tworzą też takie wspaniałe rzeczy. I, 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 i taki, taki był ich, taki był ich prawdopodobny cel. Oczywiście poza takim najzupełniej zwykłym, czyli po prostu tego, że miało być po prostu ładnie. To jest, to jest nieodzowna ludzka cecha, taka chęć otaczania się ładnymi, symetrycznymi, pięknymi formami. Tutaj widzimy wspaniałe granitowe bazy z dekoracją maswerkową. Dobrze tutaj widać właśnie taką chęć oddania tej, tej, tej symetrii i, i, i harmonii podziałów. No i taki zapewne był również zamek elbląski. Tutaj widzimy taką artystyczną rekonstrukcję autorstwa pana, pana Jerzego Domino. No niestety elbląska warownia do naszych czasów nie dotrwała. Jest mnóstwo znaków zapytania, ale no miejmy nadzieję, że te kolejne sezony badań archeologicznych będą i, i, i dadzą nam jeszcze dużo powodów do ekscytacji i też być może odpowiedzą na, na szereg pytań, być może również tych o, o dekorację rzeźbiarską elbląskiego zamku, czego sobie i, i, i Państwu chciałbym życzyć. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia.